Siemka, dzisiaj w tym odcinku poradnik, jak odinstalować aplikację w Windows 10 Home. No więc wchodzimy Start, ustawienia, system, aplikacje i funkcje. I tu wybieramy swoją aplikację. Tu na górze możemy wpisać, sortować według nazw lub jakoś inaczej. Ja sobie usunę CS-a. Counter Strike Go. Odinstaluj, odinstaluj. Tak, że zmiany tego CS-a już nie będzie. Dobra, czekamy chwilę, usuwamy. A tego Steam mi się pojawił, ponieważ no ten Counter Strike jest na Steamie. Odinstalowywuję. Chwilę czekamy. I już wychodzimy ze Steama i już tej aplikacji nie ma. No więc mam nadzieję, że filmik się spodobał. Narka.